Czy wiesz, że twój kot może być potajemnie zestresowany rzeczami, które robisz każdego dnia, nawet nie zdając sobie z tego sprawy? Wielu właścicieli kotów zastanawia się, dlaczego mój kot nagle staje się agresywny. Lub dlaczego mój kot mnie nienawidzi, kiedy go głaszczę. Prawda jest taka, że drobne, codzienne błędy mogą doprowadzić go do szaleństwa, a ty nawet nie zdajesz sobie z tego sprawy. W tym filmie odkryjesz dziewięć rzeczy, których koty naprawdę nienawidzą, od typowych błędów podczas głaskania po nieoczekiwane czynniki stresujące w twoim domu. Zostań ze mną do końca, ponieważ poznając te sekrety, w końcu zrozumiesz swojego kota znacznie lepiej i unikniesz nawyków, które go niepokoją lub unieszczęśliwiają. Przygotuj się na spojrzenie na swojego kota w nowym świetle i odmień swoją relację. Numer jeden. Błąd. Zbyt częste lub niewłaściwe głaskanie. Wielu właścicieli kotów nie zdaje sobie z tego sprawy, ale jedną z rzeczy, których koty nienawidzą najbardziej, czasem nawet bardziej niż przytulania, jest głaskanie zbyt często lub w sposób, którego po prostu nie znoszą. Czy zdarzyło ci się głaskać swojego ukochanego kotka, czując, jak narasta więź, a on nagle rzuca się na ciebie z szybkim ugryzieniem lub podrapaniem? Nie jesteś sam. Wielu właścicieli wpisuje w wyszukiwarkę Google hasło „dlaczego mój kot mnie gryzie, kiedy go głaszczę?", ponieważ nie zdają sobie sprawy, jak wrażliwe są koty i jak surowe potrafią być ich zasady dotyczące przyjmowania czułości. Badania pokazują, że choć koty lubią być głaskane, zbyt częste głaskanie może je łatwo przytłoczyć. Doktor Karen Becker, zaufana holistyczna weterynarz, wyjaśnia, że krótkie, delikatne głaskanie w bezpiecznych miejscach, policzkach, za uszami lub po grzbiecie jest najlepsze. Ale jeśli zapuścisz się w bardziej wrażliwe miejsca, takie jak brzuch czy ogon, zwłaszcza przy bardziej energicznym głaskaniu, twój kot włączy alarm. Czy wiesz, że trzepoczący ogon, jeżąca się sierść lub położone po sobie uszy to ciche sygnały, że twój kot ma już dość? To wyraźne oznaki narastającej nadmiernej stymulacji. Jeśli przekroczysz te sygnały, niespodziewane podgryzanie lub drapanie nie będzie przypadkowe. To ostateczność. Jedną z rzeczy, na którą wielu kocich opiekunów przysięga, jest używanie miękkiej rękawicy do pielęgnacji zamiast gołych rąk. Imituje to uczucie wzajemnego pielęgnowania się kotów, co buduje zaufanie, a nie napięcie. Dlatego następnym razem staraj się, aby sesje głaskania były krótkie, delikatne i zawsze czytaj mowę ciała kota. To jeden z najprostszych sposobów, aby uniknąć drapania i sprawić, by twój kot czuł się naprawdę szanowany. Jaki jest najczęstszy znak, jaki daje ci twój kot, kiedy nie chce już być głaskany? Daj znać w komentarzach. Numer dwa. Powód. Brak bezpiecznych i prywatnych miejsc. Kolejną rzeczą, której koty potajemnie nie znoszą, jest brak wystarczającej liczby bezpiecznych i ukrytych miejsc, w których mogą się schronić i poczuć się całkowicie bezpiecznie. Wielu właścicieli kotów zadaje sobie pytanie, dlaczego mój kot musi się chować?
Lub jak sprawić, by mój kot czuł się bezpiecznie w domu? A odpowiedź jest prosta. Ukrywanie się jest częścią normalnego kociego zachowania. Koty instynktownie pragną przytulnych, prywatnych miejsc do odpoczynku i obserwacji otoczenia bez poczucia bycia odsłoniętym. Badania opublikowane w czasopiśmie Journal z Feline Medicine potwierdza, że koty czują się spokojniejsze i mają większą kontrolę, gdy mają wiele kryjówek. To poczucie kontroli jest kluczowe dla ich dobrego samopoczucia. Zmniejsza stres i zapobiega niepożądanym zachowaniom, takim jak agresja czy ciągłe miauczenie. Czy wiesz, że nawet zwykłe kartonowe pudełko lub stary koc pod stołem może stać się ulubioną strefą bezpieczeństwa twojego kota? Eksperci często powtarzają, a jeśli uważasz, że w twoim domu jest wystarczająco dużo kryjówek dla kota, dodaj dwie kolejne. Półki, kryte legowiska dla kotów, kosze za meblami czy proste papierowe torby, wszystkie się liczą. Niektóre koty uwielbiają wysokie miejsca. Półka z miękkim kocem może sprawić, że poczują się jednocześnie ukryte i silne. Dlatego organizując dom, myśl jak kot. Dodaj różne strefy bezpieczeństwa w cichych zakątkach. Od czasu do czasu zmieniaj je, aby utrzymać zainteresowanie. Zapewnienie kotu przestrzeni prywatnej to jeden z najłatwiejszych i najtańszych sposobów, aby poczuł się jak w domu i wzmocnił więź zaufania między wami, zapewniając mu spokój i bezpieczeństwo, które tak ceni w swoim otoczeniu. Numer trzy. Objaw. Brak dostępu do świeżego powietrza i światła słonecznego. Jedną z rzeczy, których koty potajemnie nienawidzą, być może nawet bardziej niż myślisz, jest brak wystarczającej ilości świeżego powietrza lub naturalnego światła słonecznego. Wielu właścicieli kotów domowych nie zdaje sobie sprawy, dlaczego ich kot godzinami siedzi przy oknie, gapiąc się na zewnątrz. To nie tylko ciekawość. Wiele osób szuka odpowiedzi na pytania, dlaczego mój kot domowy jest niespokojny? Lub czy koty domowe się nudzą? A odpowiedź jest często prosta. Pragną bezpiecznego kontaktu ze światem zewnętrznym. Badanie z dwa tysiące dziewiętnastego roku opublikowane w czasopiśmie Journal z Weterynaryjne Badania Behawioralne potwierdziły, że światło słoneczne i świeże powietrze pomagają regulować rytm dobowy kota. To naturalny cykl snu i czuwania oraz nastrój. Bez wystarczającej ilości naturalnego światła koty domowe mogą stać się niespokojne, zestresowane, a nawet przygnębione. Czy wiesz, że przytulne miejsce przy oknie lub bezpieczne patio, tak zwane catio, zadaszone kocie legowisko, może natychmiast poprawić nastrój kota i zapewnić mu upragniony kontakt z naturą? Jeśli masz ogródek lub balkon, nie potrzebujesz ogromnego budżetu. Wielu właścicieli kotów buduje proste catio z bezpiecznymi hamakami, drewnianymi konstrukcjami lub tunelami, które pozwalają kotu bezpiecznie odpocząć w słońcu i na świeżym powietrzu. Nawet otwarcie okna z solidną moskitierą może przynieść świeży powiew wiatru i nowe zapachy, które pobudzą umysł kota.
Oto mały trik. Umieść karmnik dla ptaków za oknem. Dla kota to jak całodzienny program Kocia Telewizja na żywo, z niekończącą się stymulacją umysłową bez opuszczania bezpiecznego domu. Jeśli więc zauważysz, że twój kot godzinami przesiaduje przed oknem, wysyła ci jasny sygnał. Potrzebuje więcej kontaktu z naturą w ciągu dnia. Wprowadzając kilka drobnych zmian, możesz bezpiecznie mu to zapewnić. Numer cztery. Zachowanie. Głośne, nieprzewidywalne dźwięki, takie jak odkurzacze. Kolejną klasyczną rzeczą, której koty nienawidzą, są głośne, nieprzewidywalne dźwięki, zwłaszcza odkurzacze. Każdy właściciel kota zna ten moment. Wyciągasz odkurzacz, a twój kot znika pod łóżkiem niczym magic. Wiele osób zastanawia się, dlaczego mój kot nienawidzi odkurzacza. Odpowiedź leży w ich wysoce rozwiniętym słuchu. Doktor Michael Delgado, behawiorysta zwierząt, wyjaśnia, że koty słyszą dźwięki o wysokiej częstotliwości, których my nawet nie słyszymy. To, co dla nas brzmi jak nieszkodliwe brzęczenie, obejmuje wysokie, przenikliwe dźwięki, które mogą być dla nich fizycznie bolesne. Dodaj do tego nagłe ruchy i sam rozmiar odkurzacza, a dla twojego kota to gigantyczny, hałaśliwy potwór wkraczający na jego terytorium. Czy wiesz, że możesz pomóc swojemu kotu przyzwyczaić się do odkurzacza powoli i spokojnie? Zacznij od pozwolenia kotu na powąchanie odkurzacza, gdy jest wyłączony. Nagradzaj kota smakołykami, gdy pozostaje w jego pobliżu. Następnie wypuszczaj go na krótkie sesje, łącząc to z przysmakami lub zabawą. Z czasem twój kot może przestać postrzegać odkurzacz jako coś przerażającego i po prostu jako element swojej codziennej rutyny domowej. Jeszcze jedna wskazówka. Jeśli twój kot jest bardzo wrażliwy, S T W zamknięte R Z bezpieczną, cichą strefę podczas sprzątania, zamknięte pomieszczenie z jego ulubionym kocykiem, zabawkami lub kryjówką. Takie drobne kroki pomogą twojemu kotu poczuć się bezpiecznie, nawet gdy odkurzacz się włączy. To stopniowe, pozytywne podejście może naprawdę wiele zmienić, przekształcając to, co kiedyś było przerażającym doświadczeniem, w coś znośnego, a nawet ignorowanego przez twojego kociego towarzysza. Czy twój kot też znika, gdy włączasz odkurzacz? Opowiedz mi o jego najzabawniejszej lub najstraszniejszej reakcji w komentarzach. Numer pięć. Wskazówka. Silne, sztuczne zapachy. Silne, sztuczne zapachy to kolejna ukryta rzecz, której koty potajemnie nienawidzą, a wielu właścicieli nawet nie zdaje sobie z tego sprawy. Wiele osób uwielbia zapachowe świece, odświeżacze powietrza, spray do tkanin i perfumy w domu. Ale to, co dla nas pachnie świeżo, może być dla kota przeciążeniem sensorycznym.
Wiele osób szuka odpowiedzi na pytanie, dlaczego mój kot nie znosi moich perfum, nie zdając sobie sprawy, że kousi nos jest około czternaście razy silniejszy niż nasz. Oznacza to, że przyjemny zapach dla ciebie może wydawać się kotu przytłaczającą ścianą chemikaliów. Nierzadko zdarza się, że kot całkowicie unika pomieszczenia wypełnionego syntetycznymi zapachami, a co gorsza, zachowuje się dziwnie, ponieważ czuje się zestresowany i nie może uciec od zapachu. Czy wiesz, że koty naturalnie preferują neutralne zapachy, a nawet bezwonne przestrzenie? Zamiast maskować zapachy intensywnymi sprayami, spróbuj przejść na delikatne, bezzapachowe środki czyszczące i zapewnić naturalną wentylację. Jeśli lubisz świece, zapalaj je z dala od ulubionych miejsc odpoczynku kota. Zawsze dbaj o dobrą wentylację pomieszczenia. Nawet perfumy można stonować. Nigdy nie rozpylaj w pobliżu legowiska kota ani na meble, o które lubi się ocierać. Subtelna zmiana na pozbawione zapachów otoczenie może uspokoić nerwy kota i sprawić, że poczuje się jak w domu. To niewielka zmiana dla ciebie, ale może oznaczać ogromny komfort dla twojego wrażliwego kota, tworząc bardziej spokojną i przyjemną atmosferę dla was obojga, w której dobrostan kota jest priorytetem. Numer sześć. Błąd. Brudna kuweta. Jeśli jest coś, czego koty nienawidzą bardziej niż brania ich na ręce, to brudna kuweta. To klasyczny, ale często pomijany powód nagłych wypadków w domu. Wielu sfrustrowanych właścicieli pyta, dlaczego mój kot syka poza kuwetą? Nie zdając sobie sprawy, że koty są niesamowicie czyste, o wiele bardziej niż im się wydaje. Brudna lub śmierdząca kuweta jest zazwyczaj głównym powodem, dla którego kot przestaje z niej korzystać. Badania pokazują, że koty naturalnie preferują ciche, prywatne i świeżo pachnące miejsce na kuwetę. Jeśli brzydko pachnie, mogą ją zbyt długo trzymać, znaleźć inne miejsce w domu lub rozwinąć problemy związane ze stresem, które mogą wpłynąć na ich zdrowie. Czy wiesz, że jeśli kuweta znajduje się zbyt blisko karmy lub wody twojego kota, może on odmówić korzystania z niej, a nawet przestać jeść? Aby tego uniknąć, zawsze codziennie czyść odchody, regularnie wymieniaj żwirek i trzymaj kuwetę z dala od miejsc, w których kot je. Wielu kocich behawiorystów zaleca posiadanie co najmniej jednej kuwety na kota, plus dodatkowej, aby każdy kot zawsze miał dostęp do czystej kuwety. Utrzymywanie czystości w kuwecie to nie tylko kwestia higieny. Chodzi o uszanowanie silnego instynktu czystości i terytorialnego instynktu kota. To jeden z najprostszych sposobów na zapobieganie stresowi, unikanie niechcianego bałaganu oraz zapewnienie kotu dobrego samopoczucia i świeżości w domu. Przestrzeganie tych prostych, ale niezbędnych zasad gwarantuje, że twój kot czuje się szanowany w swoim otoczeniu i że współistnienie jest harmonijne dla wszystkich. Numer siedem. Powód. Nagłe zmiany w codziennej rutynie. Koty to istoty z natury przyzwyczajone. Ich spokój ducha zależy od przewidywalnych rutyn.
Jednym z głównych powodów, dla których właściciele pytają, dlaczego mój kot nagle zmienił swoje zachowanie lub dlaczego mój kot zachowuje się inaczej w nocy, jest to, że nawet drobne zmiany w rutynie mogą stresować kota bardziej, niż nam się wydaje. Nagła zmiana rutyny w pracy, niespodziewani goście na noc, przestawienie mebli, a nawet podanie obiadu godzinę później mogą zaburzyć poczucie bezpieczeństwa kota. Dla człowieka to drobna zmiana. Dla kota może to być tak, jakby cały jego świat zmienił się z dnia na dzień. Czy wiesz, że utrzymywanie stałych pór posiłków, rytuałów przed snem i codziennych zabaw pomaga kotu poczuć się bezpiecznie i pogłębia jego zaufanie do ciebie? Jeśli potrzebujesz zmiany, takiej jak pojawienie się nowego zwierzaka, dziecka lub przeprowadzka do nowego domu, wprowadzaj nowe rutyny małymi krokami. Zapewnij kotu dodatkowe, bezpieczne kryjówki, znajome koce z jego zapachem i podwój czas zabawy, aby przekuć stres w pozytywną więź. Te środki ostrożności i cierpliwość podczas adaptacji są niezbędne, aby zapewnić kotu dobrą adaptację, minimalizując lęk i zapewniając spokój w jego otoczeniu. Priorytetem jest zapewnienie kotu stabilności i komfortu, co dodatkowo wzmocni waszą więź. Numer osiem. Znak. Nocne ataki z powodu braku stymulacji. Kolejną ukrytą rzeczą, której koty nie znoszą, jest brak wystarczającej ilości zabawy i stymulacji umysłowej w ciągu dnia, co często prowadzi do nagłych ataków w nocy. Wielu zmęczonych właścicieli pyta, dlaczego mój kot atakuje mnie w nocy? Ponieważ ich słodki kociak nagle zamienia się w pełną energii, gryzącą kulkę, gdy gaśnie światło. Koty są naturalnie najbardziej aktywne o świcie i zmierzchu. Ale kiedy się nudzą lub są niedostatecznie stymulowane, kumulują tę energię zabawy i uwalniają ją, gdy próbujesz zasnąć. To nie jest agresja w prawdziwym tego słowa znaczeniu. To nagromadzona frustracja i prośba o więcej zabawy. Czy wiesz, że zaledwie dziesięć do piętnastu minut skupionej zabawy przed snem może powstrzymać to zachowanie niemal z dnia na dzień? Użyj zabawki w kształcie pałeczki, drażnika z piórkiem lub wskaźnika laserowego, aby zasymulować polowanie. Następnie daj kotu mały smakołyk proteinowy, aby nagrodzić go za pościg. To zaspokoi jego naturalne instynkty i pozwoli mu się uspokoić. Oboje będziecie spać lepiej, a twój kot będzie ci za to wdzięczny. Ta prosta nocna rutyna nie tylko poprawi wasz sen, ale także wzmocni waszą więź, pokazując kotu, że jego potrzeby związane z polowaniem i aktywnością fizyczną są zrozumiane i odpowiednio zaspokajane. To niewielka inwestycja czasu, która przynosi ogromne korzyści dla harmonii i dobrego samopoczucia całej rodziny, zmieniając niespokojne noce w chwilę spokoju dla twojego kota. Numer dziewięć. Błąd. Miska na jedzenie to ukryty wróg, kolejny codzienny czynnik stresujący, którego wielu właścicieli nie dostrzega. Niewłaściwa miska na jedzenie. Zaskakująco wielu właścicieli kotów zastanawia się, dlaczego mój kot nienawidzi swojej miski na jedzenie? Lub dlaczego mój kot nie chce jeść ze swojej miski?
Odpowiedź jest często prosta, ale nieoczywista. Stres wąsów. Kocie wąsy są niezwykle wrażliwe. Głębokie, wąskie miski naciskają wąsy na boki za każdym razem, gdy kot je. Powoduje to dyskomfort zwany zmęczeniem wąsów. Niektóre koty wręcz przestają jeść, wyjadają jedzenie z miski lub marudzą bez wyraźnego powodu. Czy wiesz, że przejście na szeroką, płytką miskę może rozwiązać ten problem natychmiast? Najlepiej sprawdzą się miski ze stali nierdzewnej lub ceramiczne. Są łatwe do czyszczenia i nie pozostawiają nieprzyjemnych zapachów, które stresują wrażliwe nosy. Zwróć też uwagę na pozycję, w jakiej kot je. Miska powinna być lekko podwyższona, aby ułatwić trawienie i zapewnić wygodniejsze jedzenie. Niewielkie zmiany w tej kwestii mogą oznaczać znaczną ulgę w codziennym stresie kota i mniej kłótni podczas posiłków. Wdrażanie tych prostych zmian jest wyrazem troski i uwagi poświęcanej potrzebom Twojego kota, co znacząco przyczynia się do jego ogólnego dobrego samopoczucia i szczęścia, a także sprawia, że karmienie staje się przyjemniejsze i spokojniejsze dla Was obojga, wzmacniając Waszą więź. Jeśli więc zidentyfikowałeś którykolwiek z tych ukrytych czynników, które potajemnie stresują Twojego kota, teraz wiesz dokładnie, jak sobie z nimi poradzić. Mniej lęku u kota, mniej niespodziewanych zadrapań u ciebie i szczęśliwszy, spokojniejszy dom dla wszystkich. Drobne zmiany w twojej rutynie i otoczeniu mogą mieć ogromny wpływ na samopoczucie twojego kociego przyjaciela. Pamiętaj, zrozumienie kota to pierwszy krok do bardziej harmonijnego i pełnego miłości życia z nim.